Witam serdecznie miłych słuchaczy. W dzisiejszym podcaście pragnę omówić ważny temat dotyczący Izraela. Jaki Izrael jest narodem wybranym obecnie? Czy ten naród, który powstał w 1948 roku w Palestynie, jest narodem wybranym? Czy inny istnieje Izrael, którego Bóg wybrał? By odpowiedzieć na te pytania, należy wrócić do historii ludzkości, do ogrodu Eden, do stworzenia pierwszej pary ludzkiej Adama i Ewy. Bóg stworzył ich w ogrodzie Eden. Adama i Ewę mieli się cieszyć życiem, mieli się rozmnażać, pielęgnować, dbać o ogród. No niestety wypowiedzieli posłuszeństwo Bogu, zrywając z drzewa poznania dobra i zła, drzewa, które było własnością Boga. Można powiedzieć, że stali się złodziejami, ukradli własność Boga. A Bóg powiedział, że gdy zjedzą z owocu poznania dobra i zła, umrą tego dnia. Co też się stało? Zanim ukończyli 1000 lat, umarli. Adam na przykład żył 930 lat i umarł, bo dla Boga 1000 lat, jak mówi Pismo Święte, jest jak jeden dzień. I tego samego dnia umarli, czyli nie przeżyli 1000 lat i później wszyscy ludzie do potopu żyli do 1000 lat. Nie przekroczył nikt z nich 1000 lat życia. Mieli żyć wiecznie, nigdy nie mieli starzeć się, chorować, umierać, mieli napełnić ziemię, ich dzieci również tak mieli żyć wiecznie na ziemi. No niestety stało się inaczej. Anioł, cherubin, który miał dbać o ogród, doglądać ludzi, zapragnął zająć miejsce Boga, stać się Bogiem dla ludzi na ziemi. Podszył się pod węża, udając brzuchomówcę i skusił Ewę, a później Adam posłuchał Ewy i również zjadł owoc poznania dobra i zła. Wypowiedzieli Bogu posłuszeństwo. Ale Bóg nie odstąpił od swojego zamierzenia co do ziemi. Bóg pragnie przywrócić na ziemi raj, pragnie, by ludzie cieszyli się życiem wiecznym, by nie chorowali, nie starzeli się i nie umierali. Bóg od swojego zamierzenia nie odstąpił. W przyszłości na ziemi rzeczywiście będzie raj. Wynika to z całego Pisma Świętego, z jej kontekstu. Oczywiście musimy uwzględniać cały kontekst Pisma Świętego, od Księgi Rodzaju do Księgi Apokalipsy, a nie tylko części powyrywane z kontekstu.
I posłuchajmy, jaką wypowiedź Bóg przekazał, jakie proroctwo wypowiedział dotyczące przyszłości. Księga Rodzaju, 3 rozdział, 14-15 werset o tym mówią. I czytamy tutaj w ten sposób. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych, na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie i niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje, a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. No ta nieprzyjaźń miała być między wężem a niewiastą. Wąż wiadomo, że wyobraża symbolicznie szatana diabła, zbuntowanego anioła, który stał się Bogiem tego świata czasowo i warunkowo. Niewiasta w tym wypadku wyobraża Boga, Ojca, Stwórcę. I wąż ma swoje potomstwo i niewiasta, czyli Bóg ma też swoje potomstwo. I między tym potomstwem miała być wrogość. Jest napisane, że potomstwo Boga, czyli tej niewiasty, zmiażdży głowę wężowi i jego potomstwu, czyli diabłu, a diabeł i jego potomstwo zmiażdży piętę niewieście i jej potomstwu. No wiadomo, że zmiażdżenie głowy to jest unicestwienie, zagłada, tak? Zmiażdżenie czy ukąszenie w piętę to jest tylko chwilowa jakaś strata, cierpienie, ale nietrwałe, tak można powiedzieć. No i w tamtym podcaście poprzednim omawiałem, kim było i jest nadal potomstwo węża, czyli szatana. Dlatego zapraszam do poprzednich podcastów. Omawiałem tam Księgę Objawienia i omawiałem nierządnicę, Babilon Wielki, kim jest, kim była i kim jest i co się z nią stanie. A dzisiaj omówię właśnie to o tym potomstwie niewiasty, potomstwo niewiasty, czyli potomstwo Boga, dzieci Boga. To osoby, które słuchały sumienia, które Bóg dał, które słuchały Boga, które były Mu wierne, oddane, mimo niedoskonałości. I takim pierwszym sługą, o którym wspomina Biblia, to jest Abel. Tutaj w 4 rozdziale czytamy o dzieciach Ewy i Adama, Ablu i Kainie. Wiemy, co się wydarzyło. Kain zamordował swego brata Abla. Możemy przeczytać wersety 4, 5.
Od 4 do 8. Zaś Abel składał również pierwociny ze swej trzody i z ich tłuszczu. Pan wejrzał na Abla i na jego ofiarę, na Kaina zaś i na jego ofiarę nie chciał patrzeć. Smuciło to Kaina bardzo i chodził z ponurą twarzą. Pan zapytał Kaina: dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Rzekł Kain do Abla, brata swego: chodźmy na pole. I dalej czytamy, że gdy byli na polu, Kain rzucił się na swojego brata Abla i zabił go. I tu widzimy potomstwo węża, Kain, świadomy swojego czynu, zamordował swojego brata i Abla, który był posłuszny Bogu, który był mu oddany, postępował sprawiedliwie, słuchał się swojego sumienia. O Kainie w 7 wersecie czytamy: przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Grzech leży u wrót i czyha na ciebie, ale masz nad nim panować. Kain nad tym nie panował. Już wcześniej musiał źle postępować. Postępował niesprawiedliwie. A więc widzimy Abla, potomstwo niewiasty, potomstwo Boga, dziecko Boga, Abel. Następnie taką kolejną osobą był oczywiście Henoch. Czytamy dalej w kolejnym rozdziale, w 5 o tym, o Henochu, od 21 do 24, zobaczmy. Gdy Henoch miał 65 lat, urodził mu się syn Metuszelach. Henoch po urodzeniu się Metuszelacha żył w przyjaźni z Bogiem 300 lat i miał synów i córki. Ogólna liczba lat życia Henocha 365 lat. Żył więc Henoch w przyjaźni z Bogiem, a następnie znikł, bo zabrał go Bóg. Jest powiedziane, że Henoch żył 365 lat, a więc o wiele mniej niż inni, bo jego ojciec Jered przeżył 962 lata, 20 werset o tym mówi. Henoch przeżył 365 lat. Jest napisane, że znikł, bo zabrał go Bóg.
Bóg zabrał mu dech życia i przeniósł go, być może jego ciało zdematerializował, już nie można było go znaleźć. Dlaczego? On był jedynym człowiekiem, który przyjaźnił się z Bogiem i żył zgodnie z sumieniem, zgodnie z prawem Boga, które wszczepił w serca ludzi, gdy ich stwarzał. Jest napisane, że Henoch przyjaźnił się z Bogiem. Oczywiście zmartwychwstanie w Królestwie Bożym, Henoch. W odpowiednim czasie Bóg go zmartwychwzbudzi. Na razie śpi snem śmierci. Jest w niebycie, ale Bóg o nim pamięta. Jest zapisane w Księdze Pamięci u Boga i w Księdze Życia. Dalej czytamy o Noem. Kolejny rozdział, 6, wersety od 9 do 12. Oto dzieje Noego. Noe, człowiek prawy, wyróżniał się nieskazitelnością wśród współczesnych sobie ludzi. W przyjaźni z Bogiem żył Noe. A Noe był ojcem trzech synów, Sema, Chama i Jafeta. Ziemia została skażona w oczach Boga. Gdy Bóg widział, że iż ziemia jest skażona, że wszyscy ludzie postępują na ziemi niegodziwie, rzekł do Noego: postanowiłem położyć kres istnieniu wszystkich ludzi, bo ziemia jest pełna wykroczeń przeciw mnie, zatem zniszczę ich wraz z ziemią. My wiemy później, co się wydarzyło. Był potop za czasów Noego, ówczesna cywilizacja zniknęła, ale wcześniej, jak wiemy z Biblii, aniołowie materializowały swoje duchowe ciała, przyjmowali ciała fizyczne, współżyli z kobietami i rodzili im się dzieci, nefilmi, olbrzymi, mieli po 2,5 do 3 metrów wysokości, silni, no i było wiele przemocy i zła i niegodziwości na ziemi. Jest napisane, że tylko człowiek jeden wtedy, Noe, przyjaźnił się z Bogiem, chodził z Bogiem, tylko Noe. Wiemy, że zbudował arkę z tego sprawozdania rozdziału 6, 7 i 8 i on przeżył wraz z rodziną. W sumie przeżyło 8 osób. Oni stworzyli później po potopie cywilizację, jaka dzisiaj jest na ziemi. A więc już widzimy, że dziećmi niewiasty, potomstwem niewiasty, czyli dziećmi Boga, byli Abel, Henoch, Noe.
Później pojawił się też Abraham już po potopie. Czytam o tym w Księdze Rodzaju, 18 rozdział, który był Bogu posłuszny, oddany, wierny, chodził z Bogiem. Bóg nazwał Abrahama swoim przyjacielem. Był gotów wszystko wykonać, co Bóg mu zlecił. Nawet nie wszystko rozumiał, co Bóg mu kazał, jak na przykład miał swego syna Izaka złożyć w ofierze, co też chciał uczynić, bo wierzył, że Bóg jest w stanie go z martwych wzbudzić. Ale wiemy też, że nie złożył w ofierze, bo złożył zwierzę w ofierze Bogu. Ale to dowodzi, że Abraham, mimo to, że nie wszystko rozumiał, co Bóg mu poleca, zleca, to wykonywał, bo ufał Bogu, że wiedział, że Bóg, jeżeli coś od niego chce, wymaga, zleca mu, to ma jakieś dalekosiężne przyszłe znaczenie, co też miało, bo to, co chciał uczynić Abraham z Izakiem, w ofierze złożyć, Bóg uczynił, posyłając swego syna na ziemię i oddał życie swoje na drzewie, na krzyżu za ludzkość. To też jest taki pierwowzór, proroczy pierwowzór tego, co chciał zrobić Abraham ze swoim Izakiem. No i Bóg dał obietnicę Abrahamowi. Zobaczmy, 18 werset. Mówi w ten sposób. Możemy tutaj przeczytać. Przecież ma się on stać ojcem wielkiego i potężnego narodu. I przez niego otrzymają błogosławieństwo wszystkie ludy ziemi. A więc z Abrahama miało wyjść potężny naród i ten naród, czyli potomstwo Abrahama, miało być błogosławieństwem dla wszystkich ludów na ziemi. A więc kolejna osoba, Abraham, dziecko Boga, potomstwo niewiasty. W Rodzaju 22 rozdziale również czytamy dalej na temat obietnic Boga, jakie dał Abrahamowi, właśnie po tym, jak chciał złożyć w ofierze swego syna. Rodzaju 22 rozdział od 15 do 18. Ja zachęcam do czytania w swoich Bibliach tych fragmentów. Warto też, drodzy Państwo, byście sprawdzali też w swoich Bibliach kontekst. Ja nie wyrywam nic z kontekstu. Warto sobie na przykład przeczytać te sprawozdania za czasów Noego, jak wyglądało życie, te rozdziały od 6 do 8. Można też przeczytać sobie o Henochu, jakim był człowiekiem, bo ja fragmenty czytam oczywiście, ale kontekst pokazuje jakby szerzej, więcej na temat tych osób, kim byli, co zrobili i dlaczego Bóg im dawał obietnice. Dlaczego właśnie to oni byli potomstwem niewiasty i jego dziećmi. Ale przeczytajmy właśnie Księgę Rodzaju, 22 rozdział, od 15 do 18. Po czym anioł pański przemówił głośno z nieba do Abrahama po raz drugi. Przysięgam na siebie, wyrocznia Pana, że ponieważ uczyniłeś to, a nie oszczędziłeś swego syna jedynego, będę ci błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piasku na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi zdobędą warownię swych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia, takiego jakie jest udziałem twego potomstwa, dlatego że usłuchałeś mego rozkazu. Kolejna tutaj obietnica, albo potwierdzenie tej obietnicy, które Bóg dał, po tym jak Abraham chciał złożyć w ofierze swego syna, on dał obietnicę, że dam ci potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie, jak ziarnka piasku na wybrzeżu morza. Dalej mówi dlaczego? Dlatego, że usłuchałeś mego rozkazu. Tak, Abraham był bezwzględnie Bogu posłuszny, bardzo ufał Bogu, wierzył w Niego i otrzymał taką właśnie obietnicę. Był przyjacielem Boga. Później Bóg powtórzył tą obietnicę, jakbyśmy dalej kolejne rozdziały czytali w Księdze Rodzaju, 23, 24, 25 i aż do Księgi Wyjścia, to tam dowiemy się, że Bóg dał obietnicę również synowi Abrahama, Izakowi, później powtórzył synowi Izaka, Jakubowi, któremu Bóg później zmienił imię na Izrael. Jakub miał 12 synów. Jeden z nich, Juda, również otrzymał od Boga obietnicę. Tak śledzimy cały czas te wydarzenia, które miały wówczas miejsce, naprawdę pokrótce, ale postaram się to tak przedstawić, by było zrozumiałe, nawet dla tych osób, które nigdy Biblii nie czytały. Zachęcam do czytania Biblii wszystkich słuchaczy. Religia, przynależność do religii nie ma znaczenia, drodzy. Religia tutaj nie powinna mieć wpływu na nasze zrozumienie Słowa Bożego i przywódcy religijni. Powinniśmy szukać prawdy, zrozumienia Słowa Bożego u samego Boga, żywego Boga, Stwórcy, Jego Syna, Jeszu Chrystusa, który jest źródłem prawdy i daje zrozumienie, wgląd.
Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. No i zobaczmy, jaką otrzymał obietnicę jeden z dzieci Jakuba, Izraela, Juda. 49 rozdział, 10 werset, proszę. Nie zostanie odjęte berło od Judy, ani laska pasterska spośród kolan jego, aż przyjdzie ten, do którego ono należy i zdobędzie posłuch u narodów. Już teraz widzimy, w jaki sposób Bóg będzie realizował swoje zamierzenie, jeśli chodzi o błogosławieństwo dla narodów ziemi przez potomstwo Abrahama. Z Judy miał wyjść władca, pasterz, który będzie pasł narody, będzie błogosławieństwem dla narodów ziemi. Gdy Bóg wyprowadził Izraela z Egiptu na pustyni Synaj, przy górze Synaj, zawarł z nimi przymierze. Oczywiście te przymierze oni przyjęli dobrowolnie, zgodzili się przestrzegać tego przymierza, otrzymali na górze Synaj 10 przykazań. Wszystkich praw, jak mówi Księga Kapłańska, otrzymali 613 i mieli trzymać się tych praw, przestrzegać ich. I zobaczmy tutaj Księga Rodzaju, przepraszam, Księga Wyjścia, rozdział 19 i wersety 5 i 6. Było to w trzecim miesiącu od wyjścia Izraelitów z Egiptu. W tym dniu przybyli oni na pustynię Synaj. I wersety 5 i 6. Teraz jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mego, mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia. Lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Takie to słowa powiedz Izraelitom. No, otrzymał te polecenie Mojżesz, który był na górze Synaj. Otrzymał 10 przykazań i Bóg im polecił tak powiedzieć. Oczywiście ten cały lud się zgodził przestrzegać przymierza, ale tu są ciekawe myśli tutaj zawarte w tych tekstach.
Mieli pilnie słuchać przymierza, które Bóg zawarł z nimi, a więc chodziło o 10 przykazań, które można powiedzieć, że było fundamentem 613 przykazań, które otrzymali później. Będziecie moją szczególną własnością wśród narodów, co też tak było, bo ten naród się rozrósł, otrzymali ziemię kananejską, wypędzili 7 plemion, które tam mieszkały w Palestynie, zajęli te tereny, ale nie otrzymali tej ziemi dlatego, że byli narodem wybranym i wyjątkowym narodem spośród innych narodów. Bóg tamte narody wypędził tylko dlatego, ponieważ były niegodziwe. One dobrze wiedziały, co się wydarzyło z 4 miastami na tych terenach, między innymi Sodomą i Gomorą, co tam się działo, jak Bóg spalił te miasta siarką i solą. Jednak nie nawrócili się i nie okazali skruchy, nie zmienili swojego myślenia i życia. Tam składano dzieci w ofierze Molochowi na tych terenach. Był mocno rozprzestrzeniony homoseksualizm i inne zwyrodniałe zachowania. Już nie będę tutaj wymieniał ich, ale możemy o tym przeczytać w Biblii, co tam się działo. Dlatego Bóg wypędził te narody i dał ziemię kananejską swojemu narodowi, Izraelowi. Zgodnie z obietnicą, jaką dał Abrahamowi, że jego potomstwo stanie się jak gwiazdy na niebie, jak piasek morski. Liczny bardzo. Tutaj Bóg nazywa Izraelem narodem kapłanów i ludem świętym. Warto zapamiętać tą myśl. To jest bardzo ważna myśl, dlatego że właśnie Izraelici, jako cały naród, mieli w przyszłości być kapłanami i ludem świętym. Bóg poprzez nich, właśnie przez Izraela, miał i zleje błogosławieństwa na wszystkie narody świata. Bo tak obiecał Abrahamowi, swojemu przyjacielowi. To jest ważna myśl. Będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Izrael. Takie to słowa powiedz Izraelitom. I Bóg dotrzyma tej obietnicy. Bóg nie odstąpił od tej obietnicy. Izrael rzeczywiście stanie się ludem świętym i królewskim. Będą kapłanami i królami nad całym światem. Będą doglądać ludzi, wszystkie narody na ziemi.